PiS ma problem. Buntownicy nie boją się prezesa. Jan Krzysztof Ardanowski z PiS, który w wyborach parlamentarnych zdobył blisko 80 tysięcy głosów, nie wyklucza założenia koła poselskiego w opozycji do własnej partii. To nie jest sposób zachowania, który byłby właściwy. Powoduje, że wracają wspomnienia z różnych niedobrych wydarzeń i inicjatyw na polskiej prawicy. Wszyscy wiemy, jak to się kończyło, komentuje Radosław Fogiel, wicerzecznik partii rządzącej. Zjednoczona Prawica boryka się nie tylko z szalejącą pandemią koronawirusa, ale i problemami wewnętrznymi. Wszystko przez piątkę dla zwierząt. Siedmioro senatorów PiS głosowało za odrzuceniem ustawy, nie zważając na konsekwencje zapowiadane przez kierownictwo partii. W Sejmie wyszło jeszcze gorzej, bo przeciwko uchwaleniu nowego prawa było 38 polityków należących do klubu parlamentarnego partii rządzącej. Po powrocie ustawy z Senatu te proporcje pewnie się zmienią, ale jedno jest pewne, PiS ma spory problem. Posłowie nie zasypiają gruszek w popiele, a może nawet idą o krok dalej niż senatorowie. Teresa Hałas nie bała się pokazać u boku m.in. Krzysztofa Bosaka z Konfederacji podczas rolniczej demonstracji antyrządowej. Lech Kołakowski, wiceprzewodniczący klubu parlamentarnego PiS, też specjalnie nie kryje się z krytyką dla ustawy futerkowej. A to tylko część działaczy. Z pewnością najcięższe działa wytoczył jednak były już minister rolnictwa. Jedyne wyjście to jest stworzenie jakiejś struktury w Sejmie, która sprawi, że wtedy trzeba będzie, biorąc pod uwagę arytmetykę sejmową, przyjść i zacząć rozmawiać. Oby do tego nie doszło, zakomunikował na swoim Facebooku Jan Krzysztof Ardanowski. Zbuntowani posłowie i senatorowie PiS, z którymi rozmawiała Interia.pl, nie wykluczają obecnie żadnych rozwiązań. Trzeba pamiętać, że przewaga jest niewielka, zauważa Teresa Hałas, która jest szefową Solidarności wśród rolników indywidualnych. Swoich pretensji nie kryje Lech Kołakowski. Czy mam być karany za reprezentowanie swoich wyborców? A może powinienem być pokazywany jako wzór postawy posła? Dopytuje. Odwołano mnie ze stanowiska szefa lokalnych struktur. Nie wykluczam obecnie żadnego rozwiązania. Poza założeniem koła poselskiego są inne procedury, dodaje. W podobnym tonie wypowiada się senator Zdzisław Pupa, na razie jestem członkiem PiS. Jak zostanę zawieszony, zastanowię się, co zrobić. Czy dalej być członkiem partii? Myślę, że mogę się jeszcze przydać PiS-owi. Jednak trudno mi być w organizacji, która mnie nie chce. Nie zrobiłem niczego, za co miałbym się wstydzić, usłyszeliśmy.
Skruchy brak rozmówcy Interii.pl, którzy sprzeciwiają się ustawie futerkowej, nie przejmują się stanowczymi słowami płynącymi z ust Ryszarda Terleckiego czy innych prominentnych polityków PiS. Czego mam żałować? Żałuję jedynie, że tak mało nas było. Zawsze stawałem, staję i będę stawał za słuszną sprawą. Cieszy mnie, że ciśnienie, parcie, spowodowało ustąpienie rządu, mówi Interii.pl senator Józef Łyczak. Zdzisław Pupa, widać, żeśmy dobrze zagłosowali. Notowania w sondażach, RED, które obserwujemy, pokazują, że PiS traci, bo wieś stanęła z boku. Została odepchnięta. Pretensjami się nie przejmujemy, podjąłem decyzję z pełną odpowiedzialnością, przekazał senator. Jak mówi, w sprawie głosowań nikt go nie naciskał. Byłem pytany przez Stanisława Karczewskiego, jak będę głosował. Odpowiedziałem mu i to wszystko, powiedział nam polityk PiS. Zdaje się też, że zaciekli przeciwnicy ustawy futerkowej z Sejmu także nie zamierzają karnie stanąć w szeregu. Jeśli chodzi o przyszłość rolnictwa, jestem zdesperowana. Jako szefowa struktur Solidarności Rolników Indywidualnych, będę konsekwentna, zarzeka się Teresa Hałas. Sprawę stawiam jasno, piątka, w tym kształcie, nie powinna zostać przyjęta, dodała. Chociaż przeciwnicy ustawy futerkowej wydają się dość konkretni, brak informacji o ewentualnych konsekwencjach, które mają ponieść. Postępowanie trwa, nie sposób dowiedzieć się czegokolwiek o konsekwencjach w sprawie posłów i senatorów, którzy sprzeciwili się piątce dla zwierząt, bo postępowanie trwa, zapewnia Radosław Fogiel. Nie robimy z tego wydmuszki. Sprawą zajmuje się rzecznik dyscypliny partyjnej. Będzie udzielał rekomendacji Komitetowi Politycznemu PiS, precyzuje wicerzecznik partii rządzącej. Karol Karski, europoseł, od lat rzecznik dyscypliny partyjnej, nie jest zbyt rozmowny. Wypowiedzi rzecznika prasowego to jedyne wiadomości przekazywane opinii publicznej. Rzecznik dyscyplinarny to organ wewnętrzny partii. Informuje jedynie o rozpoczęciu i sposobie zakończenia postępowania, przekazał. Wiadomo, że PiS dysponuje w Sejmie większością dzięki 5 mandatom. A o tym, jak łatwo zachwiać porządkiem panującym w parlamencie, Jarosław Kaczyński przekonał się na wiosnę, kiedy porozumienie Jarosława Gowina skutecznie domagało się przesunięcia wyborów prezydenckich ze względu na pandemię. Zadra pozostała do dziś, a politycy PiS stali się ostrożniejsi. Z rozmowy z Waldemarem Andzelem, który zajmuje się dyscypliną w klubie parlamentarnym, wynika, że wykluczenie z partii wydaje się mało realne. Żeby kogoś wyrzucić, musiałby się zebrać komitet polityczny. To także kompetencja prezesa PiS. Na pewno podejmiemy rozsądne decyzje, tak aby zachować większość w parlamencie, precyzuje.
Dlatego prezes PiS jest trochę między młotem a kowadłem. Zdaje się więc, że ze względu na polityczną arytmetykę czynni politycy partii rządzącej mogą spać spokojnie. Przynajmniej na razie. Jak wyrzucają, to od razu, jeśli ktoś ma z PiSu wylecieć, wylatuje pierwszego albo drugiego dnia po wpadce. Później wszystko zależy od jego postępowania, tłumaczy nam osoba z kierownictwa partii rządzącej. Bardzo ciężko nam się rozstawać, wszyscy się znamy i jesteśmy po imieniu, dodaje. Rozmówcy Interii.pl z PiS podkreślają jednak, że piątka dla zwierząt to nie jest jedna z wielu spraw. To ustawa szczególnie bliska Jarosławowi Kaczyńskiemu. Dlatego prezes na pewno zapamięta, kto i jak się zachowywał. Działacze mieli na koncie różne wyskoki, a dalej funkcjonowali w partii. Niektórzy potem musieli się cierpko uśmiechać, kiedy układano następne listy. Innym uszło płazem. Postępowanie rzecznika dyscyplinarnego to pewien sygnał, na zewnątrz i do wewnątrz, mówi Interii.pl jeden z ważnych polityków PiS. Zdaje się jednak, że partyjni buntownicy doskonale rozumieją tę sytuację. Jak mówią, wcale się nie boją. Mam świadomość konsekwencji. Obecnie jestem posłem, na kolejnej liście może mnie nie być. Trudno, takie jest życie. Nie zamierzam się umartwiać, zapewnia Teresa Hałas. Sprawa ewentualnego skreślenia senatorów PiS jest o wiele trudniejsza niż w przypadku posłów. Do Izby Wyższej wybiera się w okręgach jednomandatowych, więc politycy mają tu mocniejsze mandaty. Przykładowo, Zdzisława Pupę poparło ponad 155 tysięcy Polaków. Mandatu dla senatora Jerzego Chróścikowskiego, który jest kolejnym z buntowników, chciało blisko 113 tysięcy wyborców. W kuluarach mówi się, że gdyby senatorów wyrzucono, mogliby założyć własne komitety i w swoich okręgach pobić kandydatów PiS. A to byłby już poważny blamaż. Jak usłyszeliśmy nieoficjalnie, Sejm ponownie pochyli się nad piątka dla zwierząt, najprawdopodobniej podczas posiedzenia zaplanowanego na 27 i 28 października. Autor, Jakub Szczepański.